Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy w nowym odcinku.
Yes.
<laughs> Witamy w nowym odcinku.
<laughs> Yeah.
Ja właśnie składam dzisiejszy odcinek, ale to już będzie na jutro, bo zobaczyłem, że... Straight, what is this?
This and bamboo.
Bamboo, okay.
Yes. So <laughs> crab, yes.
I crabs. And crabs.
Crab.
I kraby w środku i jakieś jeszcze coś.
Yeah. But this I don't know name English.
Pokaż tego dużego.
Ah, it's a snail, but
Snail.
Yeah.
really big.
Yeah.
Ale że snailek się nie boi, tam ja bym się bał. Czekajcie, ja też, ale...
But my, in Phnom Penh, $2 1 kilo.
$2 and here your sister go, yeah.
Here only in 5,000 riel. Only 5,000 riel in Phnom.
But this is free because your sister go and just catch it, right?
No, it's not free because she work.
It's free. Yeah.
Okay,
She work, I think, more than 1 hour, but still, it's you don't have.
Only 1 hour.
but still you don't have to use the cash.
Yeah, yeah,
Yeah.
Yeah, okay, nothing free on the planet,
Yeah.
yeah.
czyli nic nie jest za darmo, ale no bez przesady, no to już jest takie,
Pan
Tak, ty popatrz.
można podliczyć za darmo, no bo idziesz i sobie łapiesz samemu, no. Tak samo jakbym rybakowi powiedział, że rybę złapałeś i też nie jest za darmo, bo on sobie siedział, wypoczywał tam, drineczka strzelił i złapał szczupaka, no można powiedzieć, że za darmo, no.
Tak, i jest.
Już nie w tych czasach, bo teraz trzeba płacić, a karty wędkarskie i tak dalej.
Ale tutaj nikt o kartę nie pytał.
Nie, no nie.
A takie do rony.
No czekaj, Strajnek się nie boi, tam ja bym się bał tego, tam widzę tego kraba.
To krak chyba.
But her and go and the cake like that only in 4 hour have a lot. But she go today and only 1 hour, yes, huh?
A, no, nie.
Yeah.
Tak, ja też zobaczyłem, że one są przez dzień czy dwa, czy nawet dłużej trzymane.
បាក់
No żeby wiadomo, że pipi kaka, żeby
បាក់ គេយក ប៉ុណ្ណឹង មក
Tak.
wyszło i potem są gotowane.
ចា
Ale te
មានគូមក គ្រូមែន
bambu są te bambusowe, no nie wiem jak to powiedzieć, pędy bardzo podobno zdrowe.
Będę.
Dobra, where is the crab? <laughs>
Crab here.
O ja.
Oh.
How you...
Oh, <laughs> you can put like that.
No właśnie. How you catch it? Put it on my hand.
Mm-hmm.
Ej.
In cold you can. But crab in your hand.
A idź tam w cholerę.
Dorodny.
<laughs> Duży taki jakiś, nie?
Yeah.
Siedź, bo do zdjęcia jesteś. Dobra.
Uśmiechnij się, proszę. No już, do wody. O Jezus. Dobra, poszedł do wody. No dobra, to takie ujęcie już, to będzie jutro. O, jeszcze bąka puści, bo widzę bąbelki jakieś wychodzą. No dobrze. Dzień dobry, dzień dobry w nowym odcinku. Poranek. No, kto śpi, to śpi, wiadomo. Ale kto tutaj już pracuje, to też wiadomo. Czyli Srejnek okopują te, jak to się mówi, tą trzcinę. Dobrze mówię? Trzcinę cukrową? Nie. No, chyba tak, tak, dobrze. To, także już sporo tutaj zrobione, także. A jest ciepło, ale to pięknie, pięknie, już tych deszczy, już niech to jakoś... I tak przywali, ja wiem, ale jak na razie jest bardzo, bardzo fajnie. No podwóreczko. O, widzę jakiś plasticzek, no to zaraz podniosę, ale ogólnie już jest. Pewne normy są przestrzegane. Piesek sobie wygrzewa się. No przed chwilę, bo to jest bardzo wcześnie. Za chwilę będzie tylko w cieniu leżał. No dobra, czyli co? Zaczynam odcinek. O, widziałem przed chwilą właśnie kokos też tam jest na beczce. Kokos był wypity przez wszystkich po trochu. Elektrolity, wiadomo. No dobrze, my zaczynamy budzić się. Pozdrawiam. <laughs> Zobaczcie, jedzie. Dzisiaj już wiadomo, co będzie na obiad. Ryby. Zobaczcie, bambus. No, spławik jest. Okej. See you. I tak się dzieje. Coś takiego po prostu normalnego, co kiedyś było. A teraz już, jakby to powiedzieć, skansen podług tych nowych wędek, spinningów, czegoś tam. No i coś przywiezie, jestem przekonany. Pokażę oczywiście, jak wróci. No, także fajnie. No zobaczcie, kolejny wypadek był na drodze.
អត់ ស៊ីពងទៀតនេះ អត់
To się wkręciło, ta linka. To jest, nie wiem, prędkościomierz czy coś. Tutaj w ten bęben i bach. Trzy osoby jechały.
អូទៅជាងអូ កើត អូរួចកឹង អូរួចបងកឹងមក ខ្ញុំបាក់ ឲ្យអស់
No, na szczęście za bardzo tam się nie potukły. Tutaj pan przyjechał, zobaczcie, <laughs> całym Majdanem przyjechał, żeby...
គាត់ លើកមកតា លើកនេះលើក3 4នាក់
តខ្ញុំ
No, skupuje tam puszki, butelki, co tam skupuje.
តមក ដល់គឺ
Ale co chciałem powiedzieć? No, dałem od razu, bo mam zapas no, wody utlenionej, coś, jakieś bandaże. Także wszystko jest w porządku, nie tak jak ja. Ja bachnąłem, ale to też przez wagę. To też przez wagę swoją mocniej.
Wiadomo, nie? Ale ta droga jest zdradliwa. No tutaj akurat linka i tak dalej, ale ja na przykład bez linki. <laughs> W sensie, że nie wywaliłem się, bo zahamowałem przed nim. Ale jest taka, jak jest mokro, jest niedobrze, bo za ślisko, a jak jest sucho, jak dzisiaj na przykład, to znowu wysycha i taki się, no żużel taki. Także no trzeba powoli po prostu, no. Jak nie ma asfaltu, to trzeba powoli i tyle. I tego się pilnować. Dobra, Michał poszedł na siestę. Tutaj też jest tak, że jak widzicie, przekopane pole dzisiaj od rana, a teraz stop, bo za gorąco. I naprawdę, ja siedzę w cieniu, <laughs> ja siedzę tam w cieniu i tam odpisywałem na komentarze, ale jest, no i bardzo dobrze, już wolę to niż te deszcze cholerne. O, wczoraj jeszcze przenieśliśmy ten zbiornik stamtąd tutaj na wodę. Jeden. Pomagałem oczywiście. No i tyle. No i co? Kaczuchy sobie pływają, maluchy też pływają już. I co? I do następnego. Poczekam, aż Michał po pół godzinki dla słoninki się obudzi i pogadamy. Dobrze, Michał, gdzie idziesz?
Podobno bez zamoczenia się w szałata państwie nie można zaliczyć Water Festiwalu, dlatego
Aha. Ale Water Festival się skończył.
dla mnie się dopiero zaczyna.
<laughs>
Zobaczymy, jakie to szałata państwo.
Bądź ostrożny. Ale to w klapkach?
No tu już jest chłodne.
Jest. No, jak?
I cieplutka, miła. Nie wiem, na ile jest głęboko.
No ale nura jakiegoś wykonaj.
No tylko chcę tak zrobić, żeby niczego nie złamać w otoczeniu.
Nie tam. Nie takie rzeczy ja przeżyłem, więc ty też przeżyjesz. Dawaj, bo widzowie czekają. Na plaka.
Czy jest głęboko, czy płytko?
A ja wiem. Ja tam nie wchodzę.
Płytko.
<laughs> Oho!
Głęboko.
<laughs> Ale przepraszam, mówiłeś, że płytko przed chwilą.
Kończy się to murówka jest głęboko.
<laughs> No dobrze, także...
Ale...
No?
Nie no, zarobista woda. Mam nadzieję, że nie ma z niej strasznie kału ani krokodyli, ale woda jest super. Nie za ciepła.
Uważaj za tobą.
Widać, że skądś dopływa chłodna, bo taki przyjemny, chłodny prąd jest.
A tam dopływa. Z dna pewnie.
Nie, w tym momencie już dna nie czuję, nie wiem.
Kurczę, naprawdę głęboko.
Cały czas jest ten spad betonowy.
Aha. No to jest tu trochę wody.
Jest, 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 jest.
Tylko jesteśmy na patelni, jak tu mogę pokazać.
Very good water.
Jest i strejnek. Patelnia, żadnego tego cienia. <clears throat>
Go and
Czyli Michał, wypluskaj się, wypluskaj jak kaczka i jedziemy do cienia.
Uciekamy.
No, bo to nie ma co. Zaraz poparzenia będą. Proszę bardzo. I żabką, i kaczką, i czym tam jeszcze, już nie wiem. Delfinkiem powinieneś też. Delfinkiem to nie da rady. No dobrze, nie wiem, czy mnie słychać. Śluza opuszczona, czyli woda zasuwa. Bo wcześniej pokazywałem już tą rzeczkę, była no prawie wysuszona, no bo śluza była zamknięta. A teraz wody przybrało, to spuszczają. No dobrze, dobrze. Zobaczcie jak... Mam nadzieję, że kamera odda, jak wciąga to wszystko z tego, no powiedzmy jeziorka. No dobrze. Fajnie, fajnie, tylko że nie ma ochrony przed słońcem. Tam jakie wyrzeźbione przez deszcze. No te, nie wiem, piaskowce. <laughs> Czy tam jak to zwał. No i dopłynął.
No i dopłyna.
Zobaczcie, gdzie jest. Tamtąd daleko. Tam gdzie ten mostek. Co to jest? O, to jakąś nagrodę trzeba ten zasponsorować. No, hopa. Jest.
Nie jest tak łatwo.
To wszystko śliskie pewnie też.
Prawo Archimedesa grubasą sprzyja.
No tak. Ale tylko w wodzie.
W powietrzu teoretycznie jak w każdym płynie też.
<laughs> No dobra, jest, dopłynął. Słyszycie? Nie wiem, co to ma być, ale pan postawił no taki, jakby to powiedzieć, radyjko czy głośnik. Nie wiem, co to ma przyprowadzić. Jakieś zwierzątko chyba. No jak to tam, nie wiem, myśliwi na jelenie czy na inne rzeczy tam mają różne piszczałki swoje.
Mam nadzieję, że nie na węża, no. A może, nie wiem, no nie wiem, nie znam się. No dobrze, zobaczcie, wszyscy widzowie, my jesteśmy zachwyceni, bo to w sumie początki, jak pływają maluchy z dużymi, czy tam z wielkimi, czy zwał jak zwał, nieważne. Moment przełomowy. Decha położona, żeby... Czekajcie, gdzie jest mój palec? Decha położona, żeby mogły sobie wyjść. Ale o, i nury od razu. Hey, they like diving already, eh? Nury od razu, nie to, że tam pływają. O, proszę, jednej już nie ma, jest.
តែតិចតិចតិចកុំជិះលឿន
Nie, no to tutaj. Michał, tu się nie może nie udać, no. Czekaj, gdzie jesteś? Pokaż się.
Super.
<laughs> Za słupem. <laughs> Czyli Michał jest słupem tak naprawdę. Zobaczcie.
ចេះលេង ចេះហែទឹកនេះយូរ
No musieliśmy pomóc troszkę, żeby sobie weszły, bo tutaj... Gdzie mój palec? O. Zachęcić, tak. Ale teraz tak, o co mi chodzi? Dużo już nie ganiają małych. Bo wcześniej tak trochę było, że tam syczały, a teraz... O, i już, i nura, i ten, i tam. No to... Teraz na nas nie ma mocnych, no.
Yeah, me too. This
O, i to mają właśnie platformę, żeby wyjść. No tam dobra, tam karczycho jedno jak się dostanie, to tam nic nie szkodzi. Czy tam, jak to było, blachę, nie? Normalne, no. Starszy zawsze tam młodszego lubi, no, nauczyć, no, pewnych rzeczy. Ale i tak, i tu. No bardzo fajnie to wygląda, wiesz?
Fajnie wygląda.
No dobrze, dobrze, dobrze. My zapewnimy warunki jak najlepsze. No i... Czekaj jeszcze, Michał, do ciebie.
No ja się też pomoczyłem.
Mówię, zapewnimy warunki jak najlepsze kaczuszkom, niech tam sobie... Mówię już to o tej większej ilości. Niech tam idzie do przodu, nie?
Ja się dzisiaj też pomoczyłem trochę.
No ty też, tak, przepłynąłeś tam Zalew Sulejowski. <laughs> No fajnie, fajnie. Się cieszą, no jak. W taki upał, bo w sumie jest ciepło dzisiaj, nie?
Ciepło, ciepło. Ten wiatr nawet jak taki delikatny, to gorący.
Dobrze. No nie przedłużamy. Niech się bawią, czy tam nie. No, no wychodzi. A jeszcze to bym chciał zobaczyć, czy się jorgną
Nie no, ja no się myślę.
na platformę, nie?
Nie, no chyba
No fajnie, fajnie. No cóż, no, filmowanie kaczek. To ktoś tam napisał w komentarzach, że od miesiąca oglądam kaczki. No ale co mamy? <laughs> Co mamy? No są banany, są kaczki, jest trzcina cukrowa. Także nie jest to tylko, że kaczki. No jest życie wiejskie dość urozmaicone, tylko może na filmach tego jeszcze ja nie potrafię tego oddać tak jak trzeba. Ale postaramy się, Michale, żeby wreszcie to...
Jakoś zwiększyć skalę na to tak naprawdę, no będą kaczki robić dalej to samo, co kaczki robią.
No tak, bo ktoś tam też napisał, że właśnie hobbystycznie tam 5 kaczek na krzyż czy coś, nie?
No taka sytuacja, musieliśmy poczekać na wodę, musieliśmy poczekać tutaj na... One jak wyjdą, też nie będą chciały siedzieć na wietrze. To wszystko niestety trzeba
I zrobić, i wykonać.
zrobić pewną refleksją.
Tak.
My pracujemy, to jest jednak 2,5 godziny jazdy potem.
No i ja jeszcze raz powtarzam, nie mamy 50 pracowników, nie mamy budżetu nie wiadomo jakiego i trzeba rzeźbić z tego, co się ma, no.
Jest...
Ale moim zdaniem na to, co mamy, to rzeźbimy dobrze.
No i wiemy dobrze.
Może witem z foszem nie jesteśmy, ale jakoś tam rzeźbimy, no. Także zobacz, o, już te też platformy, tam.
One tak się do nurkowania. O!
No, nury normalnie dają. No dobrze.
Z drugiej strony też wszędzie zrobić im wyjście, jak będzie ich więcej, to
No tak, z tamtej strony. To już pokazywałem tą siateczkę tam, cyk, a, bo ja pokazuję Michała, tam to trzeba, żeby miało wyjście na pole, nie?
przetniemy. Ale to ten jak dojdziesz zdrowotnie do siebie, bardzo polecam. Znaczy jeszcze nie wiem, bo może umrę od tej wody, ale na pewno przyjemne.
Nie, pływanie. Ja zawsze w wodzie się czułem, bo zawsze grubasek.
Tylko nie wiem, co w tej wodzie jest, nie? Ale
Ale mówię, że ja zawsze dobrze w wodzie, bo grubasek to wiesz.
chyba fajnie. A
I nie jednego prześcignąłem. Ja pamiętam, jak byłem w Licheniu, tam jest taki jeziorko, to tam śmigaliśmy, wiesz, z kumplami na drugą stronę i z powrotem i tak. To jeszcze Licheń, to jeszcze nie było tego, wiesz.
sanktuarium, nie?
Nie, tam tylko Golgota była i takie tam kościółek, coś tam, nie? Także to były czasy dawne.
A bywałem tam w Licheniu, mieliśmy taki hotel, bo tam konferencję robił Wielkopolski Ośrodek Wspierania Ekonomii Społecznej i to był hotel przynależny jakby do tego sanktuarium, więc
No my byliśmy, bo tam były jeszcze pole, właśnie
Jest, to się budowało, nie?
ten klasztor, czy ten księża mieli, że tak powiem, ten plac i pozwalali, że tak powiem, na namioty i tak dalej, nie?
Inni jeszcze tam nie mieli.
Czyli pole biwakowe takie.
Potem to się też zmieniło.
Potem był taki wiatrak stary, nie wiem, czy kojarzysz, z boku, od strony Golgoty w prawo.
Chyba już nie.
No właśnie, no może ja byłem trochę wcześniej niż ty.
Tak.
Pewnie tak. A taki, wiesz, starodawny. Znaczy to był do mielenia zboża, nie? Ale no wiatrak, nie? No dobrze, także tyle trochę o historii, trochę o tym. I jeszcze do następnego ujęcia.
Do zobaczenia.
Niech sobie pływają. No i żółwik jeszcze się znalazł.
កូនដើងអា
Także puścimy go wolno, niech sobie no żółwikuje, może nawet w baseniku dla kaczek, czy tam w tych jeziorkach tak zwanych.
មកវិញ អណ្ដើកគីចា
This is sleeping, but we have to go.
Yes, we have to go.
So we can say goodbye to our viewers.
Yes.
Maybe last scene with our ducks. Chcecie zapozować? O tak średnio. No i tak to. Kaczory siedzą. Młody dzisiaj sobie pierwszy raz popływały, też zadowolone wyglądają. Teraz sobie coś tam jedzą. No a my ruszamy do pracy niestety. Bo trzeba jeszcze jakoś te korki wszelkie względnie wyminąć. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo lało, bo taka pogoda jest 2 na 2. Także pożegnanie jest i do zobaczenia niebawem. Do widzenia. Synek, goodbye.
Yeah.
See you, I think, next Friday, next Friday, next Saturday.
Okay, see you, Louisiana. Next week. Yeah, next Friday and here, yes.
Yeah. And we will be buying ducks and also closing that room, so it's a lot of work behind us.
Her duck, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So. Do widzenia.
Louisiana.
We won't say goodbye to Chris, but Chris is sleeping.
But yes, and sleeping, yeah.
Yeah, so goodbye, goodbye.
Goodbye, Louisiana.
Goodbye.
Okay. Wait, wait, wait.
Wait.
Okay.
I'm waiting for you. You can change direction.
I co, niestety goodbye.
Yeah.
Opuszczamy nasze kaczki.
Bye.
Goodbye, do zobaczenia, do widzenia, dziękujemy za oglądanie.
លើខ្មោចងាប់ហើយឡូវ
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.